Co? Robiłam to sama, więc proszę nie hejtować, nie hejtować i tak dalej. Dobrze, obudziłam się i wstałam, przywitałam się z babcią, spytałam się babci, czy mogę iść do stajni. Oczywiście, że babcia mi pozwoliła. Spytałam, powiedziałam pani, że już jestem. Pani się ucieszyła, ja przyszłam przywitać moją klaczkę i przywitałam ją, pogłaskałam ją, potem odeszłam się przebrać i byłam przebrana, oczywiście kask to podstawa bezpieczeństwa. Porozmawiałam z panią, że już mogę startować. Ja pojechałam i założyłam jej cały sprzęt. Potem poszłam na taką lonżę jakby, ale bez lonży. Potem sobie galopowałam, odstawiłam Melody do boksu i wyczyściłam. Poszłam do stajni i się znowu przebrałam. Powyprowadzałam wszystkie konie na padok. Oczywiście również z tymi innymi. Byłam aż taka zmęczona. Poszłam wtedy do stajni. Przyszła jedna dziewczynka, druga dziewczynka i trzecia dziewczynka na o wiele wyższym poziomie. Pani dziewczynka pokazała, że już jest. Ja powiedziałam, że super. Pokazałam wszystkie dziewczynka ta, dziewczynka ta. No i dziewczynka na wyższym poziomie dostała gorszego konia. Wszystkie dziewczynki pokazały ok. Ona poszła na lonżę i robiła sztuczki. Oczywiście nasza stajnia jest taka. Potem koń się spłoszył i ona niestety spadła. Koń uciekł do wody, ale już wrócił. Dziewczynka mu pokazała, żeby tak już więcej nie robił, żeby już tak więcej nie robił, żeby się uspokoił i porozmawiała, że tak nie wolno. Potem dziewczynka kolejna była gotowa do startu. Jechała na Pepper. Pepper była bardzo zdolną klaczą. Udało im się osiągnąć swój cel galopem, galopem i powiedziała pani, że wszystko dobrze. Następnie dziewczynka na wyższym poziomie jechała, jechała na lonży oczywiście. No i oczywiście tu możecie widzieć większe wyczyny, bo ona jest oczywiście zawodowcem. No i ona tak skakała sobie, bo to jest zawodowiec, więc wiecie. No i pokazała, że wszystko dobrze. Jak wiecie, to moje uczennice się pożegnały wszystkie ze mną. Ja powiedziałam, że też pa i wyszłam ze stajni, pożegnałam się z końmi i to by było na tyle z tego odcinka. Bye bye!